Kto wygra mecz? Zamek Kamieniec! Zamek! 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 Tymi słowami przez 70 lat nasi zawodnicy na wszystkich boiskach, stadionach byłego województwa wałbrzyskiego i nie tylko, województwa dolnośląskiego zawsze rozpoczynali mecz. Dlatego też to nasze dzisiejsze święto, przepiękne święto 70-lecie jest właśnie takie, jakie jest. Dlatego też życzę wszystkim tutaj obecnym, którzy dzisiaj do nas dotarli, dużo zdrówka, uśmiechu i wszystkiego najlepszego.
Trzeba powiedzieć, że to pokolenia takich działaczy jak wy tutaj towarzyszyły tym 70 latom działalności tego klubu. To setki zawodników.
70-lecia GLKS Zamek Kamieniec Ząbkowicki składamy serdeczne gratulacje całemu zarządowi klubu, działaczom, zawodnikom i wiernym kibicom. To są wszystkie osoby, które wywalczyły historyczny awans równo 30 lat temu. Brawo! Panowie, jestem ciekawy jednego. Może nie, to jest nie do końca sportowe pytanie, ale jak to się stało, że w ogóle żeście się nie zmienili? Czyli sport to zdrowie, prawda? Brawo, dziękujemy.
Ja chciałbym osobiście jako wójt i w imieniu całej Rady Gminy w Kamieńcu Ząbkowickim serdecznie podziękować wszystkim tym osobom, które przez te 70 lat swojej pracy społecznej, wykonywając różne funkcje i pełniąc określone zadania w klubie, pokazywaliście, że można w naszej lokalnej społeczności zrobić coś naprawdę bardzo dobrego. Gdyż nie tak dawno, kilka dni temu, pan minister sportu i turystyki przybył na teren gminy Kamieniec Ząbkowicki z oficjalną informacją o kolejnym bardzo dużym dofinansowaniu do budowy nowego, drugiego już kompleksu sportowo-rekreacyjnego Kamienieckie Doły. On także będzie służył naszej lokalnej społeczności, wam, drodzy koledzy i koleżanki, wszystkim tym osobom, które aktywnie działacie i tu na dole, ale także i tam na górze.
Podziękowanie za wsparcie finansowe, pomoc w realizowaniu zadań i ambicji klubu, a także za zaangażowanie w szerzenie ducha sportu wśród mieszkańców gminy Kamieniec Ząbkowicki. Sport jest niczym sztuka, rzeźbi ciało i duszę. Móc uczestniczyć w jego rozwijaniu to zaszczyt. Mając takich partnerów jak Państwo, marzenia zdają się nie mieć granic ani przeszkód. Życzymy wszelkiej pomyślności oraz dalszych sukcesów w życiu osobistym i zawodowym. Prezes klubu GLKS Zamek Ryszard Bierut, Kamieniec, 13 październik 2018 rok.
Bardzo.
Brawo.